Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym moim gameplayu. Dzisiaj zagramy sobie w tryb wieloosobowy gry Mass Effect trzy. Na początku może stworzymy sobie postać. Będzie to szturmowiec kobieta. <clears throat> Musimy wymyślić imię postaci. Niech nasza postać nosi godne imię Krystyna. Dobra, mamy Krystynę. Kolor podstawowy. Krystyna będzie wyróżniała się kolorem różowym. Dobra, różowy mamy. Podświetlenie. A dobra, to już kolorki są dobre. Mi to pasi. Wzór paski jeszcze jej damy. Paski może mieć pomarańczowe mi się widzą, albo takie zielone. O, zielone też ładne. Światła, y, opcje zmiany wyglądu są odblokowane klasowymi kartami premii. Aha, rozumiem. Więc, aha, jeszcze możemy sobie obracać naszą Krystyną. Ha. I tak, tutaj oprócz właśnie tworzenia postaci możemy również dołączyć do rozgrywki, stworzyć rozgrywkę. Możemy tutaj dodawać moce do naszej postaci. No ja tutaj dodam kilka, to żeby nasza Krystyna nie była aż taka słaba. Tutaj do fali uderzeniowej i może do... Co tu mamy? Dekada ostrego treningu, yy, siła bariery, to może niech będzie. Dobra, starczy. Krystyna jest już troszkę napakowana. Możemy również zmieniać uzbrojenie, ekwipunek i tak dalej. Yy, oraz mamy sklep, czyli możemy tutaj sobie wybierać pakiet rekruta, weterana yy, i tak dalej. To kupujemy za kredyty, które dostajemy po zwycięskim meczu. Możemy również je kupić za normalną gotówkę, odpowiednio za cztery, pięć, siedem złotych. Ja sobie teraz kupię może pakiet weterana. No i co dostaniemy? To jest wszystko losowe. Dostaliśmy pakiet przetrwania plus trzy, Mediżel, kryopociski, lunetę oraz nowy karabin szturmowy. Ok, teraz dołączmy sobie do rozgrywki. Mam nadzieję, że szybko nas do... połączy. Wyszukiwanie. No, teraz sporo ludzi grało, jest świeżo po premierze, także większych problemów nie powinno być. Ekrany loadingu zawsze są takie same w multiplayerze. Mamy tutaj jakiś komputer wraz z podpowiedziami. No. No i dołączyliśmy, gotowe. Dobra, wiecie co, ja tutaj utnę, bo będzie długo, także poczekaj. Okej, właśnie dołączyliśmy do rozgrywki, jesteśmy na jakiejś mapie tutaj y, lodowej, coś takiego, arktycznej. Ona była dostępna również w demie multiplayer. Dobra, no i jest pierwsza fala. Musimy... Cały tryb polega na tym, abyśmy odpierali kolejne fale przeciwników. Fal jest bodajże jedenaście, ostatnia fala jest falą ewakuacyjną.
Ja w tym czasie wymieniłem sobie broń na tego Petersona. Tego właśnie, co wygrałem w tym pakiecie weterana. No i naparzamy przeciwników, cała filozofia. Yy, przeciwnicy są różni, możemy walczyć z Cerberusem. Poczekajcie, ściszę trochę, o. Możemy walczyć yy, z Cerberusem. Możemy walczyć z Getami i jeszcze z kimś tam, chyba ze żniwiarzami, dobra. Są trzy rodzaje przeciwników i każdy rodzaj dzieli się jeszcze na pomniejsze rodzaje, na słabszych, tak, średnich i takich mocniejszych przeciwników. Trochę tego jest. Jak pewnie zauważyliście, na dole w interfejsie mamy ten pasek fioletowy, to jest nasz y, pancerz, a pomniejsze segmenty czerwone to nasze życie. Jak zejdzie nam pancerz, to wtedy tracimy y, kolejne segmenty właśnie życia. Za zabójstwa dostaje, zostajemy nagrodzeni y, punktami. Coś jak skill shoty z Bulletstorma, nie wiem czy graliście. Coś takiego. Y, zależy w, w jaki sposób zabijemy przeciwnika, odpowiednio za headshot, za asystę, za jakieś, y, współ, za jakąś współpracę z naszymi towarzyszami dostajemy więcej punktów, dostajemy, będziemy wynagradzani. No i fala ukończona, jest dobrze. Yy, oprócz tych pasków, które wam mówiłem wcześniej, mamy również jakby trzy umiejętności. Odpowiednio pod L dwa, trójkątem i R dwa. Zaraz postaram się wam to zaprezentować, tylko czekać trzeba na przeciwników. Po lewej stronie mamy również y, różne tam, nie wiem jak to, mamy na przykład zapas amunicji, y, mediżel, coś takiego i to dostajemy wraz z tymi pakietami. Ok, teraz na przykład musimy y, stać w tym miejscu, aby ten postęp wgrywania dobiegł do końca i żebyśmy ukończyli falę. O jen, ale dostałem chyba z granatu. Aha, no to pokażę wam te umiejętności. Ba- bardzo są one przydatne. Na przykład to, fala uderzeniowa. O, tutaj mamy zombie. Co jeszcze, co jest też nowością jakby w serii, to mamy atak taki wręcz, powiedzmy. To było też prezentowane na trailerach, zwiastunach. Pod trójkątem mamy kolejną umiejętność, ja teraz użyłem fali uderzeniowej, pod trójkątem mamy takie coś. Ha, fajne, prawda? O, ten kanibal, tutaj widzę kolegę wpierdzielał, czy coś. A, powrócę do tej strefy wgrywania, bo tam punkty się dostaje, jeżeli zostajemy właśnie w tej strefie.
No, jesteśmy teraz akurat ostatni, <laughs> szału nie ma. Dostaliśmy jakieś kredyty. A to jest taka... Yy, ojejciu. Sonda. To też jest jedna z umiejętności. Ona chyba strzela, no. Akurat ten gracz wykorzystuje tam. No i ostatnia z umiejętności, które mam przypisane, no to jest właśnie takie, takie coś. No. Umiejętności nam się odnawiają co jakiś tam czas, zależy od wagi jakiej, yy, wagi broni bodajże, coś takiego. Okej. Gdzie są przeciwnicy? No tutaj widzę, że właśnie nie widzę przeciwników. Chyba gdzieś tam, nie? Musimy wejść po drabince. Nie, nie. Tutaj ich otoczymy może. Podejdźmy i użyjmy tego. A, się nie udało. A to jeszcze raz. Oj, lepiej spierdzielam. Aś. No i teraz jak padniemy, no to mamy właśnie takie kółko. Musimy maszować y, X. Gdy maszujemy X, zwiększa nam się jakby długość y, życia, że w tym okresie może, mo, mogą nas podnieść towarzysze. Jak, jak nie, jak nie podniosą nas, no to przechodzimy w tryb ducha. Możemy sobie obserwować, jak grają oni. No. I to by było tyle. Yy, gdy nasza postać osiągnie dwudziesty poziom multiplayerze, czyli maksymalny, możemy ją importować do singla, do naszej floty. O jeny, ale się ich tutaj nazbierało. Czekaj, czekaj. Krysia. O Jezu, znowu padłem. No, nie za dobrze mi tutaj idzie, ale nie jest źle. A, mogę się ożywić właśnie tym mediżelem. I to właśnie uczyniłem. Yy, co tu jeszcze mamy? O czym chciałbym wam jeszcze powiedzieć? Yy, map jest pięć. Przynajmniej takich na, na chwilę obecną jest pięć map. Nie, nie, nie ma żadnych D L C z mapami do multiplayera, ale myślę, że one, one się pojawią, to jest tylko kwestia czasu, bo pięć map to nie jest chyba y, jakaś oszałamiająca mm, liczba, a A na pewno deweloperzy, może nie deweloperzy, ale bardziej y, dystrybutorzy, czyli Electronic Arts na pewno by chcieli zarobić, bo oni mają właśnie taki system biznesowy, powiedzmy. Do wszystkiego wydają D L C. No i kolejna fala, i kolejna. Jak widzicie, pojawiły nam się już lepsze, le, pojawiły nam się już lepsze potworki. To są pustoszyciele. Jakieś takie śmieszne pajączki. Powoli zmierzamy już do końca. Ja, ja jestem teraz aktualnie yy, w szóstej, siódmej fali, coś takiego. No ale dokończę sobie to. Zobaczyliście właśnie kawałek gameplaya z Multika Mass Effect trzy. A jeszcze zapomniałem dodać, że mamy trzy, jakby trzy, trzy poziomy trudności: brązowy, srebrny i złoty naszych przeciwników. No to trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych filmikach. Na razie!